Dzień dobry, witam w kolejnym dniu z Biblią. Moi drodzy, chciałbym, abyśmy dzisiaj przyglądnęli się pewnej biblijnej konfrontacji, która miała miejsce w mieście Pafos na Cyprze, a wzięli w niej udział apostoł Paweł i czarnoksiężnik Elymas. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, historia, o której chciałbym dziś wspomnieć, zapisana jest w 13 rozdziale Dziejów Apostolskich, w wersetach 4-12. Nie będę jej czytał ze względu na czas. Chciałbym ją raczej krótko streścić i skoncentrować się na dwóch wersetach z tego 13 rozdziału. Apostoł Paweł tutaj wraz ze swoimi współpracownikami, jest to pierwsza wyprawa misyjna apostoła Pawła, dociera na Cypr i tam spotyka się z człowiekiem, z prokonsulem Sergiuszem Pawłem, który jest zainteresowany Ewangelią. Chce posłuchać, przywołuje apostoła Pawła, jego współpracowników, aby z nimi porozmawiać, aby posłuchać tego niezwykłego przekazu. I w momencie, gdy apostoł Paweł zaczyna przedstawiać Ewangelię, zaczyna przedstawiać dzieło zbawienia dla prokonsula Sergiusza Pawła, jest powiedziane w tym tekście, że wystąpił przeciwko nim jeden z doradców, jeden z członków świty prokonsula, niejaki czarnoksiężnik Elymas. Dochodzi do pewnego starcia, niemniej jednak apostoł Paweł dosyć jasno, dosyć mocno występuje przeciwko temu, co czyni czarnoksiężnik Elymas. I czytamy w wersecie 9 i 10 tak, jaka była reakcja apostoła Pawła na postawę czarnoksiężnika, który chciał, jak jest tutaj napisane, odwrócić prokonsula od wiary. I czytamy: a Saul, zwany też Pawłem, napełniony Duchem Świętym, utkwił w nim wzrok i rzekł: o pełen wszelkiego oszukaństwa i wszelkiej przewrotności synu diabelski i nieprzyjacielu wszelkiej sprawiedliwości, nie przestaniesz ty wykrzywiać prostych dróg pańskich. Musimy przyznać, że słowa bardzo zdecydowane, bardzo ostre i apostoł Paweł nie bawił się tutaj w żadną dyplomację. Tak pomyślałem sobie, gdyby dotarli tam współcześni apologeci i spotkali się z podobną sytuacją, pewnie chcieliby zorganizować debatę. To mógłby być ciekawy materiał. Chrześcijanie, apologeci kontra czarnoksiężnik czy też ateista. Ale apostoł Paweł nie zamierzał bawić się w żadną dyplomację, ale występuje w sposób zdecydowany i ostatnie zdanie tego 10 wersetu mówi tak: nie przestaniesz ty wykrzywiać prostych dróg pańskich. Moi drodzy, tak jest często, albo prawie zawsze, gdy człowiek poszukuje Ewangelii, gdy chce dowiedzieć się czegoś o Bogu, gdy poszukuje drogi zbawienia, przeciwnik dusz naszych, diabeł, on zastawia jakby różne zasadzki, różne przeszkody, żeby tylko człowiek nie znalazł Boga, żeby nie zbliżył się do Chrystusa i tym samym, żeby nie stał się Bożym dzieckiem. I są tu różnego rodzaju sytuacje, można by ich było wymieniać bardzo wiele. I w tym przypadku tutaj diabeł przy pomocy czarnoksiężnika Elimasa, on występuje bardzo otwarcie, on przeciwstawia się bardzo otwarcie i też spotyka się z bardzo zdecydowaną odpowiedzią. Bo apostoł Paweł był człowiekiem, jak jest napisane, pełnym Ducha Świętego. I czytamy, że celem czarnoksiężnika było wykrzywienie prostej drogi pańskiej. W czym jest rzecz? Często diabeł, widząc, że człowiek potrzebuje Boga, że człowiek poszukuje Boga, bo każdy człowiek albo większość ludzi w sposób naturalny jest jakoś religijny, chce poszukiwać Boga, ma potrzebę, zwyczajnie ma potrzebę. Jeśli diabeł widzi, że człowiek musi zaspokoić w jakiś sposób tą potrzebę i chce poznać proste ścieżki Boże, to diabeł chce to uniemożliwić. I w taki sposób prowadzi człowieka, żeby on poznał wykrzywioną Ewangelię, żeby poznał wykrzywioną drogę pańską, aby tym samym nie doszedł do zbawienia. Więc żeby w jakiś tam sposób człowiek był religijny, żeby w jakiś sposób człowiek zaspokoił swoje sumienie, ale żeby nie znalazł sedna, nie znalazł prawdy, nie znalazł rzeczywistości, którą jest Chrystus. Gdybyśmy spojrzeli na greckie słowo użyte w tym tekście, czytamy tutaj wykrzywienie, wykrzywianie prostych ścieżek pańskich. Grecki tekst używa tutaj słowa diastrefo, które oznacza wypaczanie, wykrzywianie, zbaczanie z właściwej ścieżki, przekręcanie, psucie przekazu. Więc takie jest wytłumaczenie tego słowa. I spójrzmy, co się dzieje w dzisiejszej przestrzeni, szeroko pojętej przestrzeni religijnej, chrześcijańskiej, ile jest wykrzywiania przekazu, ile jest psucia przekazu, ile jest manipulacji. Po co? Po to, żeby pociągnąć człowieka za jakimś nurtem, ale już niekoniecznie do Boga. Już niekoniecznie, żeby człowiek znalazł pewność zbawienia. Takim klasycznym przykładem może być to, jak wielu ludzi w naszym kraju wierzy na przykład w to, że w jakiś sposób przez swoje dobre uczynki uda im się osiągnąć cel, jakim jest zbawienie. No bo tak się potocznie mówi, bo tak potocznie, czy jacyś hierarchowie kościelni tak powiedzieli, więc ludzie w jakiś sposób tego się chwytają.
Ale to jest często manipulacja, wykrzywianie prostych ścieżek Bożych. Więc moi drodzy, jaka nauka dzisiejszego dnia z tego przekazu? Przede wszystkim trzymajmy się prostych ścieżek Bożych, które możemy poznawać, które czytamy na kartach Nowego Testamentu. I jeśli spotykamy się z takim przekazem, gdy ktoś mówi, że to na przykład nie jest ważne, albo to jest mniej ważne, albo że Bóg na to nie patrzy, albo to już jest nam niepotrzebne, niech zaświeci nam się tak zwana lampka kontrolna, że coś jest nie tak, że ktoś próbuje przeinaczyć przekaz, że ktoś próbuje wykrzywić proste ścieżki Boże i tym samym wracajmy do Pisma. Badajmy Pismo, aby zobaczyć, jaka jest prosta ścieżka Boża. Oczywiście możemy w sposób taki ignorancki, leniwy powiedzieć, a cóż tam będę dociekał, ale tym samym musimy mieć świadomość, że możemy paść ofiarą kogoś, kto chce zmanipulować nasze życie i zmanipulować prostą ścieżkę Bożą. A z drugiej strony chciałbym, abyśmy, gdy spotykamy się z podobnymi sytuacjami, nie mówili, gdy ktoś próbuje wykrzywiać proste ścieżki Boże, nie mówili, a to nic takiego, bez tego jakoś można sobie poradzić, ale aby nasza postawa była zdecydowana, tak jak apostoła Pawła, bo dzisiejsze takie bezzębne chrześcijaństwo mówi, no tak, oni tak patrzą, tamten tak patrzy. No patrzmy tak, jak mówi Słowo Boże, a będziemy mogli oglądać wtedy to, co oglądał apostoł Paweł tego dnia, gdy w sposób zdecydowany rozprawił się z wykrzywianiem prostych ścieżek Bożych. Czytamy, że prokonsul, ujrzawszy, co się stało, uwierzył, będąc pod wrażeniem nauki pańskiej. Nauka pańska, prosta nauka pańska, ona nie tylko robi wrażenie, ale ona przemienia ludzkie życie. I tym samym to właśnie odróżnia wykrzywioną drogę pańską, wykrzywioną naukę pańską od prawdziwej, prostej ścieżki Bożej, która zawsze pozwala spotkać się człowiekowi z Bogiem. Moi drodzy, tyle dzisiaj. Trzymajmy się prostych ścieżek Bożych. Do zobaczenia.